Rysuję wam, jak wyglądam w realu. Patrzcie, rysujemy. Więc tak, klikamy F i ojej, oj, jednak nie klikamy. Czy ja tu niczego nie pokażę? Nie, niczego nie pokażę. Bierzemy sobie pędzelek. Bierzemy. Jak będą jakieś szoty, to pozdrawiam. Więc patrzcie, robicie kółko, o, rysujecie. To jest głowa. Bierzecie niebieskie włosy, bo ja mam niebieskie włosy w realu, jak coś na serio. Nie kłamię. Czy mnie wspieranie kosztuje co? Niemożliwe, że tak jest. Jest za 5 zł najmniejsze wspieranie. Więc no nie 9 zł ponad, tylko za 5 zł. Dobrze, coś takiego. To są moje włosy. Teraz bierzecie, o, coś takiego, coś takiego <laughs> i coś takiego. Robicie jeszcze nos, uszy. O, teraz bierzecie ciało. O, robicie coś takiego. Coś takiego i to jesteście wy. Dziękuję za poradnik. Dobrze, może troszeczkę za grubego siebie zrobiłem. Może tak troszeczkę chudziej zróbmy. Możecie też zrobić patyczaka oczywiście. O, robicie ręce. Robicie nogi. I to jest już poradnik, jak narysować mnie. Proszę, to jestem ja. Jeszcze robicie palce. To 5, raz, 2, 3, 4, 5. I tu też raz, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Koszulkę możecie wypełnić jakąś taką na przykład, albo nie taką, tylko taką. No i to jestem ja. Masz miniaturkę, no. Jeszcze miniaturkę, że trzeba dodać jakieś szok. O, typowa miniatureczka. Choć ja takich nie robię, ale niech będzie. Jeszcze bierzecie strzałkę. Tylko ją tu obracacie. Jak to było? To było tak jakoś. O, wypełniacie na czerwono. Jeszcze możecie żółtym podkreślić napis, żeby był widoczny bardziej. No i macie idealną miniaturkę. Dziękuję, pozdrawiam. Tu bierzecie miniatureczkę i macie miniaturkę. Albo, no. Przystojniak, wiem, wstałem z drzemki. O, no to supi. No, pewnie Dorix, na serio. No i tak robicie miniaturki. No i co? I nieładne? No wiem, że ładne i możecie nawet, patrzcie, zrobić taki tutaj, o, takie coś, tylko to nie będzie dobrze wyglądać. Ale no, nie ma tragedii. I to będzie taka strzałka, wiecie, taka ładniejsza od razu, o. No i macie, i widzicie? Ile będzie trwać live? Nie wiem, ale dzisiaj trochę dłuższy bym chciała, bo jest urodzinowy. Jeszcze możecie przybliżyć, o, przybliżacie. Przesuwacie i tu zapełniacie. No i widzicie, i tak robię miniatureczki. Po co jakieś photoshopy i w ogóle nie wiem po co kombinować? Nie, tak się robi teraz miniaturki. Jezu, co to? Lecą do piosenki. Dobrze, zaraz ją może skipnę. Dobrze, tak się robią miniaturki. Dziękuję, pozdrawiam. No. Wiem, że ładna i jeżeli ktoś chce, to wyślę wam na moim serwerze na Discordzie zaraz.